Kochani, dzisiaj kilka słów powiem o soli i o światłości. Kto lubi sól? Ktoś tak powiedział, że sól jest dobra, ale jak zupę przesolisz, to już jest niesmaczna. Więc wszystko musi mieć swój umiar. Ewangelia Mateusza, piąty rozdział, trzynasty wiersz. Wy jesteście solą ziemi. Jeśli tedy sól zwietrzeje, czymże ją nasolą? Na nic więcej już się nie przyda, tylko aby była precz wyrzucona i przez ludzi podeptana. Wy jesteście światłością świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapalają też świecy i nie stawiają pod, pod korcem, lecz na świeczniku i świeci wszystkim, którzy są w domu. Tak, niechaj świeci wasza światłość przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Zacznę od końcówki tego, tego e, fragmentu Bożego Słowa. Tak niechaj świeci wasza światłość przed ludźmi. Ta światłość ma być widzialna, widoczna, aby ludzie widzieli wasze dobre uczynki, nie tylko wasze myśli, ale wasze uczynki, aby ludzie widzieli. A kiedy ludzie będą widzieli wasze dobre uczynki, to wtedy będą chwalili Ojca, który jest w niebie. Także nie tylko, wiecie, zespół nas pobudza do chwalenia, ale nasze dobre uczynki, ten, kto nie jest muzykiem, śpiewakiem, pobudzać może ludzi do chwalenia Boga przez dobre uczynki. Tak powiedział Pan Jezus? A więc tak niech świeci wasza światłość. I tą światłością są nasze dobre uczynki. Gdy ludzie je widzą, to chwalą Boga Ojca naszego, który jest w niebie. Jeśli chcesz napełnić niebo, jeśli chcesz napełnić niebo chwałą dla naszego Boga Ojca, to kiedy czynisz dobrze, to wtedy ludzie chwalą Boga i chwała przychodzi z ziemi aż do nieba i chwalą ludzie Boga Ojca, który jest w niebie. Także nie bójmy się czynić dobrze, nie, nie bójmy się czynić dobrze, tak, i nie myślmy o tym, że czynić dobrze to zakon, że czynić dobrze to jest jakaś religia, bo Jezus tak powiedział.
My możemy pobudzać ludzi do chwalenia Ojca, który jest w niebie, kiedy oni będą widzieli nasze dobre uczynki. Powiesz, ale ja mam wiarę. To pokaż mi tą wiarę. Ale ja mam takie poznanie wielkie Boga. Pan mi powiedział. To pokaż to w dobrych uczynkach, bo Pan Bóg zawsze pobudza Kościół, aby Kościół czynił dobrze. A więc wy jesteście solą ziemi. W jednym z tłumaczeń czytałem, tłumacz tak napisał: bądźcie solą ziemi, stawajcie się solą ziemi. Tak, czyli dbajcie o to, aby być tą solą, aby być tą solą ziemi. I jeśli sól zwietrzeje, i tutaj chemicy mówią, że sól N A C L, ona nigdy nie wietrzeje. Ona nigdy nie wietrzeje. W tłumaczeniu innym czytamy tak. Jeśli wy jesteście solą dla ziemi, lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda, chyba tylko na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Tutaj przekażę pewne, pewne wiadomości na temat tak zwanych solarzy, którzy byli w ziemi izraelskiej i oni tak tutaj taki komentarz przekazali. Sól kamienna nie wietrzeje, to jest już powiedziałem. Może jedynie się rozpuścić w wodzie, ulec wypłukaniu z danego miejsca. Jeśli dasz trochę soli na język, to będziesz odczuwał tę sól bardzo mocno. Jeśli wrzucisz tą samą odrobinę soli do garnka zupy, to nie będziesz czuł tej soli. Dlaczego właśnie Pan Jezus użył takiej ilustracji, aby przekazać pewną prawdę ewangeliczną? I to taki przykład bardzo abstrakcyjny, jakby oderwany od życia. Ten przykład wymaga od nas niebywałej wyobraźni i tłumacze Biblii muszą się gimnastykować z tym fragmentem, próbując jakoś to sensownie wytłumaczyć.
A więc tak, ci badacze, tak zwani solarze, którzy byli w ziemi, w Ziemi Świętej, w Izraelu, są zdania, że to, o czym mówił Jezus, to nie sól kamienna, ani sól kuchenna. A jest to sól ilasta, może nawet ił solny. Takie iły występują nad Morzem Martwym, jak również też może w innych okolicach, gdzie ił taki wychodzi na powierzchnię, sól z niego jest wypłukiwana przez wodę, można to w uproszczeniu nazwać wietrzeniem. Pozostaje samo ilaste residuum, coś podobnego do gliny. Być może takim wypłukanym iłem wyrównywano dziury w drogach czy szczeliny w bruku. Nadaje się akurat, by go ludzie podeptali. Więc tutaj, kiedy mówi nam Jezus, że wy jesteście solą lub macie tą solą być, to chodzi o to, aby się nie mieszać z czymś, co sprawi, że ta sól staje się niewyczuwalna. Staje się ten, to, to coś, to otoczenie jałowe. Biblia nam mówi, że my jako sól, jesteś, sól służy do konserwacji, do nadania smaku, do zabezpieczenia wielu rzeczy. Także my jesteśmy solą tej ziemi lub mamy być tą solą tej ziemi i sól od razu można wyczuć. Tak samo i chrześcijan od razu powinno się wyczuć. Amen. Taki przykład, go dobrze już znacie, go powtórzę. Pewien chrześcijanin był w wojsku dwa lata i kiedy skończył służbę, mówi: chwała Bogu, nikt się nie dowiedział, że ja jestem chrześcijaninem. <clears throat> Także, także można, można tą sól otrzymywać, a można tę sól rozpuszczać, zamieniać na drobne, czyli inaczej możemy się stać takimi zwietrzałymi chrześcijanami, bez smaku, którzy tam, gdzie jest niewygodnie, zamykają się, nie ujawniają się, udają kogoś innego i właśnie mówi Jezus, wy jesteście solą ziemi.
Wy nie możecie zwietrzeć. Wy się nie możecie stać jałowymi. Wy nie możecie być tymi, którzy, których świat będzie deptał, znieważał, bo świat też będzie cenił sobie chrześcijan, którzy są stanowczymi, którzy mają kręgosłup, mają zdanie, mają Słowo Boże w sercu i mają Słowo, Słowo w ustach i w życiu. Także sól ziemi. Wy jesteście tą solą ziemi. Czy jest to wygodnie być solą ziemi? Czasami nie jest wygodnie. Kiedy masz towarzystwo i tam są dowcipy różne, nieprzyzwoite i ty, i ty w tym momencie zachowujesz się jak sól zwietrzała, lub w innych miejscach, gdzie twoja postawa nie jest podobna do soli, tej soli Bożej, soli Chrystusowej, o której nam mówi Biblia. Także mówi Jezus, my jesteśmy solą ziemi i mamy dbać o to, abyśmy nie stali się jałowymi, abyś nie, abyśmy się nie stali ludźmi bez smaku, letnimi, ani to chrześcijanin, ani poganin, taki nijaki, nie wiadomo kim on jest. Dalej mówi też Jezus, wy jesteście światłością świata. Wy jesteście po to światłością świata, aby się nie chować, aby tego światła nie ukrywać, aby tej światłości, która jest w nas, aby ją nie chować, lecz aby się dzielić tą światłością z innymi. Tu się kłania problem, temat ewangelizacji. Tak? Czy ja się wstydzę, czy ja się boję i moje zbawienie chowam pod łóżkiem, pod korcem, gdzieś tam za plecami, aby nie poznali, kim ja jestem. Więc mówi Jezus, wy jesteście światłością świata i nie zapalają też świecy i jej nie ukrywają, lecz ma być na świeczniku i niech świeci tym, którzy są w domu. Halleluja. Kto od dzisiaj chce wyjść spod swojego łóżka i pokazać się? Nie, nie podnoście palców. Tak? Od dzisiaj wszyscy wychodzimy, którzy jeszcze nie wyszli, i ujawniamy się. Oczywiście nie to, że będziemy tak krzyczeć, ja jestem chrześcijaninem, ale w chwilach, takich momentach, kiedy to jest to potrzebne, ja zajmuję stanowisko, mówię, kim jestem, mówię, co należy w tym momencie powiedzieć.
Ewangelia Mateusza, dwudziesty piąty rozdział i pierwszy wiersz mówi nam tak. Wtedy podobne będzie Królestwo Niebios do dziesięciu panien, które wziąwszy lampy swoje wyszły na spotkanie oblubieńca. A pięć z nich było głupich, pięć zaś mądrych. Głupie bowiem zabrały lampy, ale nie zabrały z sobą oliwy. Mądre zaś zabrały oliwę w naczyniach wraz z lampami swymi. Jaki jest tego wniosek? Mądre panny nabyły oliwę we właściwym czasie. Tak? Pamiętajmy, we właściwym czasie. A gdy one, te głupie, odeszły kupować, nadszedł oblubieniec i te, które były gotowe, weszły z nim na wesele i zamknięto drzwi. Głupie panny poszły kupować oliwę w niewłaściwym czasie. Wtedy wołali do Pana. Przepraszam, to jest inne miejsce. Czyli głupie poszły nabywać oliwę w niewłaściwym czasie, a mądre panny nabyły oliwę we właściwym czasie. I Biblia mówi nam tak. Dziś, jeśli głos Jego usłyszycie, nie zatwardzajcie serc waszych lub nie przekładajcie na potem. Dzisiaj, dzisiaj jest dzień zbawienia i dzisiaj jest dzień nabywania oliwy, Jego obecności, Jego namaszczenia. Ewangelia, przepraszam, drugi list do Koryntian, drugi rozdział i czternasty wiersz mówi nam takie słowa. Lecz Bogu niech będą dzięki, który nam zawsze daje zwycięstwo w Chrystusie i sprawia, że przez nas rozchodzi się wonność poznania Bożego po całej ziemi. Zaiste, mówi Paweł, myśmy wonnością Chrystusową dla Boga wśród tych, którzy są zbawieni i tych, którzy są potępieni. Więc jesteśmy solą ziemi, jesteśmy światłością świata i jesteśmy jeszcze wonnością poznania Bożego po całej ziemi. Kto dzisiaj przed nabożeństwem wziął taką małą, taki pojemnik i tam sobie ponaciskał kilka razy, żeby ta wonność tego pojemniczka, buteleczki się od ciebie e, rozchodziła? Mówi Paweł, myśmy wonnością Chrystusową.
Kiedy spotykasz dzieci Boże, choć ich nie znasz, to twój duch odczuwa, że wonność Chrystusa jest w tej osobie. Kiedy ty gdzieś wyjeżdżasz w inne towarzystwo, nieznane tobie, i masz tą woń, woń Chrystusa, to ten ktoś, kto ma też tą woń Chrystusa, na ciebie patrzy i mówi: czy ty jesteś swój? Czy ty jesteś nasz? Dlaczego pytasz? No bo twoja twarz jest taka inna. Coś bije od ciebie. To nie jest ten perfum z buteleczki, ale to jest ta woń. Ta woń z nieba. Ta woń Chrystusa. I dalej mówi apostoł Paweł do Koryntian, trzeci rozdział, drugi wiersz. Wy jesteście listem naszym, napisanym w sercach naszych, znanym i czytanym przez wszystkich ludzi. Jesteście solą ziemi, jesteście światłością świata, jesteście wonnością, świ- wonnością Chrystusową, jesteście listem naszym, napisał apostoł Paweł. A więc tak, kto jest wonnością Chrystusową? Nie podnoście rąk. Kto jest solą ziemi? Kto jest światłością świata? Kto jest listem napisanym w sercach naszych, znanym i czytanym też przez wszystkich ludzi? Na tym chciałbym zakończyć i zachęcić was, abyśmy tę sól, tę słoność tej soli utrzymali. To się może stać, kiedy będziemy w tej beczce soli, kiedy będziemy w tej Bożej obecności, kiedy będziemy w Jego Słowie zanurzeni, kiedy będziemy w Jego świętym Kościele zanurzeni, kiedy wszędzie sól, kiedy wszędzie sól, kiedy wszędzie światłość, kiedy wszędzie woń.
Jeśli ktoś przyjdzie tutaj z pomieszczenia, gdzie się pali papierosy, oczywiście nie chrześcijanie, bo to <clears throat> tak nie robią chrześcijanie, ale przyjdzie jakiś gościu z takiego pomieszczenia i ty już masz tę woń tytoniu, ona wchodzi do twojego nosa. Tak samo i nasze zmysły duchowe rozeznają, że ty jesteś nasz, że ty jesteś swój, bo woń Chrystusa emanuje z ciebie. A więc jesteśmy solą ziemi. Jesteśmy światłością. Jesteśmy wonnością Chrystusa. I jesteśmy listem Chrystusowym, napisanym, jak tam powiedział apostoł Paweł. Kto potrzebuje być bardziej słony? No to ja podnoszę już ręce. Kto chce więcej świecić? Kto chce więcej być większą wonnością? Kto chce być listem wyraźniejszym, głośniejszym? Tak, trzy osoby, chwała Bogu. Powstańmy to do modlitwy.